Tutorial, jak nauczyć psa komendy daj łapę. Potrzebujemy psa oraz smaczka dowolnego. Najlepiej tego, którego pies najbardziej lubi. Na początku dajemy psu smaczka, by wiedział, e, co tam mamy. Dajemy psu i, i musi sam wyciągnąć. Pies nie nauczy się od razu, ale jak widać tutaj dał od razu łapę, bo wcześniej też z nim ćwiczyłam przed tym nagraniem. Człowiek i pies musi mieć cierpliwość, bo inaczej tego nie zdziałamy. Tak samo teraz było, bo ja w, go, w niego nie wierzyłam, bo dla mnie jest on głupi, ale jak widać tutaj jest już fajnie. W tej chwili jak dawał mi y, tą łapę i jeszcze kilka takich małych powtórzeń. Można mu dawać y, rękę bez smaczka i wtedy zobaczyć, czy też da łapę. Tutaj akurat dał łapę, jak już nie miałam smaczka. Tyle i papa, mam nadzieję,